W tym odcinku zebraliśmy dla Was listę kilku cennych porad dotyczących roli handlarza w Red Dead Online. Pierwsze, dostarczanie zasobów i polowanie. Aby utrzymać biznes, musimy dostarczać do obozu zasoby oraz materiały zwierzęce. Jeśli chodzi o te drugie, największą wartość mają trzygwiazdkowe truchła zwierząt. Najlepiej polować na jelenie i widłorogi, bo zawsze chodzą stadami, no są łagodne, więc nie ma ryzyka, że zostaniemy przez nie zjedzeni i bardzo szybko uzupełniają nasze zapasy. Zanim oddacie strzał, sprawdźcie, które zwierzę ma trzy gwiazdki jakości. Wystarczy w nie wycelować i w prawym dolnym rogu ekranu zobaczycie jego ocenę. Po zabiciu zwierzaka nie skurujcie go, tylko zanieście całe ciało prosto do wozu myśliwskiego, który odblokujecie wraz z dziesiątym poziomem roli handlarza, lub zanieście na konia, jeżeli takiego wozu jeszcze nie posiadacie. Polować można na kilka sposobów. Jeśli jesteście na koniu, możecie zarzucić lasso na przykład na jelenia, zejść z konia, podejść do zwierzęcia i poderżnąć mu gardło. W ten sposób zawsze zachowacie najwyższą jakość skóry. Pamiętajcie tylko, że to zużywa waszą wytrzymałość. Kolejnym sposobem i zdecydowanie najlepszym jest łuk. Wystarczy zakraść się od boku do naszej ofiary, wycelować w głowę i kolejne trzygwiazdkowe trofeum będzie w naszym posiadaniu. Podobnie jak z łuku, można korzystać z karabinów czy innej broni palnej, no ale wtedy wystrzał wystraszy zwierzęta dookoła. Łuk jest cichy i można odzyskać strzałem, kiedy podejdziecie do martwego zwierzęcia. Polecamy też skradać się kucając. Co do zasobów, nigdy ich nie kupujcie, zawsze wykonujcie misję. Kupując zasoby tracicie dwadzieścia dolców i mnóstwo punktów R P. A misje na dostarczenie są proste, szybkie i są ich dwa rodzaje. Pierwszy rodzaj, jeśli macie misję, w której musicie wystrzelać wrogów, nie zapomnijcie przeszukać ich ciał, bo często zgarniecie jakiś przedmiot kolekcjonerski, który potem sprzedacie u Madame Nazar. Więcej informacji na temat roli kolekcjonera znajdziecie w linku w opisie. Drugi typ misji polega na upolowaniu konkretnego zwierzaka. Wskazówki pokażą nam się wtedy w lewym górnym rogu ekranu. Na szczęście zazwyczaj nasz cel znajduje się blisko handlarza, z którym dokonamy transakcji. Zobaczcie tylko na to zdjęcie. Mój obóz symbolizuje ta niebieska ikonka na górze, po środku jestem ja i upolowany zwierzak, a ta biała kropka na dole to właśnie handlarz, z którym dokonam wymiany. Oczywiście nie wszystkie misje z polowaniem idą tak gładko. Wyjątkiem jest choćby kondor, którego trzeba szukać wysoko w górach w okolicy Rio del Lobo Rock, podczas gdy kupiec czeka na północ od Fortu Mercer. Jedna misja zaopatrzeniowa doda nam naprawdę masę punktów R P oraz dwadzieścia pięć sztuk zasobów, co wystarczy na około pięćdziesiąt minut produkcji. Przechodząc do kolejnej porady, jeśli nie masz jeszcze wozu myśliwskiego, a na swoim koniu masz już jakieś cenne zwierzę i upolowałeś kolejne trzygwiazdkowe, wystarczy wtedy wyciągnąć lasso i zarzucić linę na tą świeżą zdobycz, następnie wystarczy przeciągnąć truchło do obozu. Podczas takiego holowania skóra w ogóle nie traci na jakości, więc możesz jechać przez bagna, rzeki, kamienie, kaktusy, cokolwiek. W żadnym wypadku nie stracisz choćby jednej gwiazdki jakości. Uważajcie tylko, żeby nie nadepnąć na zwierzaka swoim koniem, bo wtedy jakość skóry drastycznie spada. Dobrym pomysłem jest polowanie wokół swojego obozu, przynajmniej do czasu, kiedy nie odblokujecie wozu myśliwskiego. Najlepiej rozłożyć się gdzieś na płaskim terenie, bo zwierząt jest wszędzie masa. Zdecydowanie polecamy rejony Heartlands, Scarlet Meadows czy Hennigan's Stead. Znajdziecie tam mnóstwo jeleni, widłorogów, lisów, kojotów, nawet i bizony. Szczególnie fajna miejscówka znajduje się na jeziorku Heartland Overflow, niedaleko na północ od rancha Emerald. Zwierzęta przychodzą napić się wody, wokół nie ma żadnych krzaków, drzew, kamieni, czyli mamy idealną okazję na oddanie celnego strzału.
Tall Trees i Big Valley, tutaj również znajdziecie sporo jeleni i widłorogów. Uważajcie jednak na wilki, pumy i niedźwiedzie. Big Valley i okolice Little Creek River są szczególnie polecane dla początkujących handlarzy, bo wystarczy rozstawić obóz gdzieś na środku i biegać w górę i w dół rzeki. Cholla Springs, Rio Bravo, a w szczególności Rio del Lobo Rock, tu również jest cała masa widłorogów, kojotów, owiec i baranów. Najgorsze bez wątpienia są okolice miasteczka Tumbleweed, bo praktycznie nic tam nie ma. Kolejny punkt na naszej liście – sprzedaż towarów. Sprzedaż można podzielić na dwie kategorie, bliską i odległą. Odległa dostawa opłaca się tylko w jednym przypadku.
Excellent. Thank you.
Kiedy mamy swoją ekipę, kiedy sprzedajemy sto sztuk produktów. W każdym innym przypadku korzystajcie z dostawy lokalnej. Inni gracze nie będą mogli przechwycić waszego towaru, a i odległość do przejechania jest znacznie krótsza. Bo przy odległej dostawie możecie nawet dostać taką misję, że jedziecie na przykład z Blackwater do Saint Denis. Jak tylko będziecie mogli, kupcie średni wóz dostawczy, a zaraz po nim ten duży. Zawsze sprzedawajcie tylko i wyłącznie pełne zestawy towaru, czyli w zależności od aktualnie posiadanego przez Was wozu, no dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt lub sto sztuk, ponieważ im więcej sztuk dostarczymy kupcowi, tym większą uzyskamy zapłatę. Tabelę z zarobkami i czasem produkcji towaru znajdziecie na g t a site kropka p l, no i link oczywiście znajdziecie w komentarzu. Kolejna rada dotyczy wozu myśliwskiego. Jego ładowność jest niestety ograniczona i zmieści on dziesięć małych lub pięć dużych zwierząt. Co ważne, jeżeli wyrzucicie coś z wozu, to stracicie to bezpowrotnie. Takiego zwierzaka, który, który zostanie wyrzucony z tego wozu, no niestety nie można go oskurować, on po prostu znika. Jeśli więc upolujecie kolejną trzygwiazdkową sarnę i nie zmieści się ona na wozie, a miałem tak wiele razy, nie ma co panikować, bo jest sposób na rozwiązanie tego problemu. Wystarczy odesłać wóz do stajni i wezwać konia, na którego załadujecie truchło. Następnie wracacie do obozu i też powrót na koniu będzie zdecydowanie dużo szybszy niż wracanie wozem. Oddajecie Crippsowi zasoby z konia i wzywacie wóz z upolowanymi wcześniej zwierzętami. Co warto wiedzieć, zwierzęta, które przechowujemy na wozie, zapisują się, więc nawet jeżeli zmienimy sesję albo gdzieś tam internet nam rozłączy, ze zwierzętami na wozie nic się nie stanie, one nadal tam będą. Wóz można zamówić i odesłać w menu, klikając lewą strzałkę na D-padzie w sekcji stajnia. Aby móc wezwać wóz, musicie najpierw odesłać swojego konia, czyli wystarczy do niego podejść i wcisnąć odpowiedni przycisk, żeby uciekał. Nie możemy mieć niestety dostępnych dwóch środków transportu jednocześnie, podobnie zresztą jak w G T A Online. No i pamiętajcie, że między ponownym wezwaniem wozu trzeba odczekać dwie minuty.
Getting a little low on supplies here.
W stajni, i tu już chodzi o budynek, a nie o pozycję w menu, znajdziecie sekcję ulepszenia wozu. Dziś można tam kupić tylko i wyłącznie ubezpieczenie, które oczywiście polecamy, no bo jeśli nasz wóz ulegnie zniszczeniu, to odzyskamy go potem za darmo, a nie za dodatkową opłatą, więc prędzej czy później to się zwróci. A może w przyszłości w tej sekcji akurat Rockstar rozbuduje też jego ładowność albo polepszy właściwości jezdne, no być może będziemy go mogli jakoś ulepszać ten wóz, em, przerabiać i tak dalej. Poczekamy, zobaczymy. Warto dodać, że w wozie nie możemy zmieniać broni, tak jak na naszym zwykłym koniu, ani korzystać z wykrywacza metalu, który przydaje się choćby w roli kolekcjonera. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Więcej informacji o Red Dead Redemption i innych grach Rockstara znajdziecie oczywiście na g t a site kropka p l.